Dzień dobry Państwu, witam wszystkich, którzy przybyli na Dzień Otwarty U W online. Witam na stoisku Wydziału Matematyki, Informatyki i Mechaniki z ramienia organizatorów Paulina Szymańska-Rożek. Ja będę rozmawiała, prowadziła taką rozmowę z naszymi dziekanami, z dziekanem, że tak powiem, głównym, Pawłem Strzeleckim
Dzień dobry.
i z prodziekanem do spraw studenckich Pawłem Goldsteinem.
Bardzo mi miło.
Ja może zacznę od takiego pytania skierowanego bardziej do, do dziekana głównego, żeby w ogóle powiedział komuś, kto pierwszy słyszy, że na Uniwersytecie Warszawskim jest taki ścisły kierunek, taki wydział, na którym można studiować matematykę, informatykę, mechanikę, też można studiować mechanikę, bo w nazwie jest mechanika.
Wydział Matematyki, Informatyki i rzeczywiście Mechaniki z pięknym, zapadającym w pamięć skrótem M I M istnieje pod tą nazwą od lat siedemdziesiątych. Wcześniej do roku sześćdziesiątego ósmego na uniwersytecie był Wydział Fizyki i Matematyki, olbrzymi, który w pewnym momencie się podzielił na dwa wydziały. Ta mechanika jest śladem, no powiedzmy, mechaniki w osiemnastowiecznym rozumieniu francuskim, mechaniki niebios według Laplace'a i tak dalej, ale zasadniczo mechaniki u nas jako takiej się nie studiuje i ktoś, kto chciałby widzieć tutaj skojarzenie z kołami zębatymi na przykład, no to, to ma skojarzenie, ale ono nie jest najcelniejsze. To jest spory wydział, ma <clears throat> lekko ponad dwustu nauczycieli akademickich, około stu osób wszelkiego innego personelu, administracji, bibliotekarzy, techników, informatyków w laboratoriach, woźnych, et cetera. No i ma stabilnie przez ostatnie kilkanaście lat mniej więcej tysiąc trzysta studentów, mniej więcej po połowie na obu naszych flagowych kierunkach studiów, matematyce i informatyce. No i jesteśmy dumni z tego, że naszym najważniejszym zasobem są ludzie i czujemy się kontynuatorami międzywojennej Warszawskiej Szkoły Matematycznej. Możemy od siebie i swoich doktoratów śledzić tropy do najlepszych polskich matematyków tamtego okresu.
Nie bardzo dziękujemy za te, za te parę słów. To może teraz zatem, skoro tej mechaniki nie można studiować, to co można studiować u nas na wydziale? Panie prodziekanie.
Więc na naszym wydziale na pierwszym stopniu licencjackim studiować można na trzech kierunkach. Na matematyce, informatyce i na takim niedużym, ale bardzo rozwijającym się ostatnio kierunku na bioinformatyce i biologii systemów.
To matematyka, informatyka, tak jak pan dziekan Strzelecki powiedział, to są nasze dwa flagowe kierunki, przyjmujemy na nie większość naszych studentów, to znaczy przyjmujemy po duże sto kilkadziesiąt osób na każdy z nich. Na bioinformatykę i biologię systemów przyjmujemy około trzydziestu osób co roku. I cóż, to tak naprawdę nie wyczerpuje, to jest, to są formalne nazwy kierunków, tak naprawdę na naszym wydziale można w ramach tych kierunków studiować jeszcze kilka rzeczy. Po pierwsze, można studiować równocześnie matematykę i informatykę. Mamy taki indywidualny tryb studiowania, który nazywamy jednoczesnymi studiami matematyczno-informatycznymi. Te studia oferujemy laureatom i finalistom olimpiad matematycznej i informatycznej. I mamy też wspólne z Wydziałem Nauk Ekonomicznych studia jedno, międzykierunkowe, studia matematyczno-ekonomiczne, znane pod skrótem M S E M albo jak niektórzy lubią M S E M A T. To są studia, które polegają na tym, że studiuje się równocześnie na, u nas na matematyce i na Wydziale Nauk Ekonomicznych na ekonomii, na, u nas na specjalności M S E M, na ekonomii na specjalności M S E M i te programy obydwu specjalności są dobrane tak, żeby to się po prostu dało równocześnie studiować razem. Na studiach drugiego stopnia mamy oczywiście dalej kierunki matematyka, informatyka i bioinformatyka i od tego roku uruchamiamy nowy kierunek, który wypączkował z informatyki, uczenie maszynowe, a tak naprawdę machine learning, bo będzie to kierunek prowadzony w języku angielskim. Na oba te kierunki, to znaczy na wszystkie nasze kierunki na studia drugiego stopnia jest egzamin. Szczegóły dotyczące rekrutacji można łatwo znaleźć, jeżeli chodzi o nasze istniejące już od dłuższego czasu kierunki na naszej stronie i w I R K. Informacje o zasadach rekrutacji na machine learning pojawią się lada moment, gdy tylko Senat Uniwersytetu je przyjmie. Jeżeli chodzi o zasady przyjmowania na studia pierwszego stopnia, bo spodziewam się, że większość z Państwa oglądających nas jest zainteresowanych studiami pierwszego stopnia, to na to, żeby zostać przyjętym na matematykę, trzeba wziąć udział w Trzeba złożyć dokumenty i na maturze należy mieć, no największą wagę ma matematyka i to wyłącznie matematyka rozszerzona. Poza tym liczy się z wagą dwadzieścia procent dowolny przedmiot i to może być znowu matematyka na poziomie rozszerzonym. Język polski i język obcy nowożytny na, z mniejszymi wagami, odpowiednio język obcy dziesięć procent, język polski pięć procent, przy czym znacznie le-, taki, z taką wagą liczą się rozszerzone te przedmioty na poziomie rozszerzonym. Jeżeli są na poziomie podstawowym, to z nieco mniejszą. Na informatyce z największ-, przy rekrutacji na informatykę największe znaczenie ma matematyka albo informatyka na poziomie rozszerzonym. Poza tym dowolny przedmiot na poziomie rozszerzonym i to może być któryś z tych dwóch również. Po raz trzeci można policzyć sobie matematykę rozszerzoną z, do koszyka procentowego i jak wcześniej język obcy, nowożytny, język polski. I te mogą być już na poziomie rozszerzonym lub podstawowym, ale oczywiście rozszerzony liczy się lepiej. Na bioinformatykę liczy się matematyka albo informatyka oraz jeden przedmiot rozszerzony do wyboru: biologia, chemia, fizyka i astronomia, informatyka lub ponownie matematyka. No i znowu język polski i język obcy, już niekoniecznie z rozszerzeniem, te poprzednie koniecznie rozszerzone. Wszystkie te szczegóły można łatwo znaleźć na naszym portalu w zakładce rekrutacja. Tam są takie tabelki, z których można sobie procent, wagi procentowe odczytać. Będą one oczywiście też, tak jak dla wszystkich kierunków uniwersytetu, umieszczone w internetowej rekrutacji kandydatów I R K U W.
I tak polecam Państwu, którzy myśleli w ogóle o takich studiach matematycznych, informatycznych czy bioinformatycznych, można spróbować sobie oszacować swoje wyniki maturalne, zobaczyć, jakie były progi w zeszłych latach i się zastanowić, czy nie zawitać w progi Wydziału M I M. Ale to jest wszystko takie przeliczeniowe i techniczne, a może z takiego bardziej, powiedzmy, psychologicznego punktu widzenia. Jakby pan, pan dziekan Strzelecki mógł powiedzieć, jak wygląda uśredniony student matematyki, informatyki i, i bioinformatyki.
Yy, najmniej potrafię powiedzieć o informatyce. Yy, tam są najwyższe progi, najwyższe wymagania i wydaje mi się, że yy, to jest na tyle dobrze określony dla osiemnasto-dziewiętnastolatków profil przyszłego zawodu, że ludzie, którzy chcą studiować informatykę, zasadniczo wiedzą, co robią dobrze. Chcą być informatykami, programistami, studiują w towarzystwie dobrze wykształconych, ambitnych, podobnych sobie studentów. Bioinformatyka. No to jest takie miejsce, gdzie od, nie wiem, ćwierć wieku powiedzmy być może w nauce informatyka wkracza do, do biologii i pozwala więcej mówić o, o zjawiskach biologicznych na różnych poziomach, ale w szczególności na takim poziomie mikro związanym w przyszłości, bo ja wiem z czym, z projektowaniem leków na zamówienie. I jeśli ktoś lubi nauki przyrodnicze, lubi informatykę, ale nie chciałby zamknąć się w takich klapkach kodowania komputera, tylko chciałby, żeby to miało coś wspólnego z innymi naukami przyrodniczymi, w szczególności z biologią, ze szczyptą fizyki i chemii być może w tle. No to zapraszamy i to, to są nieduże studia, tak jak mówił Paweł Goldstein, ale też tam są bardzo fajni ludzie. No i skończę na matematyce, którą sam studiowałem. I nie ma chyba czegoś takiego jak uśredniony student matematyki, bo jak się ich uśredni, to się straci bardzo wiele informacji. Więc po pierwsze, naturalna publiczność, która się pojawia zawsze na pierwszym roku matematyki, no to są tacy ludzie zakręceni matematyką, bardzo uzdolnieni olimpijczycy albo, albo z jakąś historią przygód w olimpiadzie, chociaż nie finaliści, nie, nie laureaci. Jest spora grupa takich ludzi, którzy uważają, że po prostu matematyka jest absolutnie najciekawsza ze wszystkiego, czego człowiek może się uczyć i co może robić i, i nikt ich nie przekona, że jest inaczej. To raz. Ale wydaje mi się, że są też tacy ludzie, którzy po prostu lubią matematykę. Co chcę powiedzieć? Chcę powiedzieć tyle, że kiedy człowiek w wieku lat osiemnastu czy dziewiętnastu ma wybrać studia, no to po pierwsze na ogół A. Nie tak wiele wie o tym, jak te studia rzeczywiście wewnątrz wyglądają. B. Nie bardzo sobie precyzyjnie wyobraża własną karierę zawodową, ani tuż po studiach, ani tym bardziej za trzydzieści czy trzydzieści parę lat, kiedy jeszcze wcale nie będzie starcem, tylko, tylko osobą w sile wieku. I wydaje mi się, że matematyka to są studia dla, dla takich studentów, którzy są dobrzy z bardzo różnych rzeczy. Wszystko im w szkole przychodzi względnie łatwo, bez jakichś olbrzymich trudności i lubią matematykę. Ja sam byłem taki. Wszystko mi w szkole przychodziło względnie łatwo i bez znaczących trudności i bardzo lubiłem matematykę. Bardzo długo chciałem się wybrać na studia na Politechnikę Warszawską i zostać jakimś inżynierem, a w maturalnej klasie podjąłem decyzję, że jednak pójdę na matematykę i nigdy tej decyzji nie, nie żałowałem. Mam takie poczucie, że matematyka była dla mnie szkołą, szkołą myślenia i szkołą przygotowującą do tego, że człowiek w bardzo wielu sytuacjach życiowych po prostu jakoś sobie wyobraża zagadnienie, przed którym stoi, jego, jego założenia, jego warunki brzegowe, jego spodziewany cel, czy, czy pożądane rozwiązanie, czy główne pytanie, które przed nim stoi i musi to wszystko logicznie ogarnąć, poukładać sobie i, i się w tym poruszać. I to może dotyczyć matematyki, ale może dotyczyć jakiegoś innego obszaru życia. I matematyka ułatwia precyzyjne poruszanie się w takich rejonach. I warto powiedzieć, że matematycy, bo to jest pytanie, które ludzie często zadają, co ja potem będę robił?
Dokładnie to, to pytanie chciałam zadać, ale pan mnie wyprzedził.
No właśnie. No więc najprost... na to jest wiele odpowiedzi. Pierwsza odpowiedź jest taka, nie wiem, sam zobaczysz, będziesz musiał czy musiała wybrać. Odpowiedź trochę bardziej złożona jest taka, że przeciętne wyobrażenia, że po tym to się jest albo takim uczonym, zawodowym matematykiem, który może pracuje na uniwersytecie, tak jak Paweł Goldstein i ja, albo w jakimś instytucie badawczym, no albo się jest ewentualnie nauczycielem w szkole, no to jest dalece nieprawdziwy obraz. Matematycy pracują w lawinie różnych instytucji i wszędzie tam, gdzie w tej chwili człowiekowi się kojarzy, że tam pewnie jest statystyka, tam pewnie jest przetwarzanie danych, tam są ubezpieczenia czy finanse, tam jest jakaś analityka taka trochę głębsza niż samo dodawanie i mnożenie. To wszędzie tam koniec końców okazuje się, że, że pracują matematycy. Jest ich bardzo wielu i stanowią taką część niedostrzegalnej, ścisłej kultury naszej cywilizacji, jak kiedyś ktoś powiedział. W Stanach parę lat temu robiono takie badania, jaki zawód jest najprzyjemniejszy najlepszy, w takim sensie zapewnia rozsądne dochody, a jednocześnie dużą swobodę człowieka, brak wciśnięcia w taki nakazowy, korporacyjny młyn. I był taki rok, gdzie zawód matematyka był absolutnie na topie, a zwykle bywał na podium. I o tym warto wiedzieć. Wiele, wiele instytucji, jak ma do wyboru matematyka albo wykształconego specjalistę po S G H czy ekonomii, na przykład banki, w wielu sytuacjach, w wielu wewnętrznych swoich działach woli zatrudnić matematyka, bo mówi, po przyuczeniu go przez trzy cztery miesiące otrzymamy dużo lepszy materiał, otrzymamy człowieka, który jest gotowy precyzyjnie uczyć się nowych rzeczy i jego studia nie będą go ograniczać. On nie będzie uważał, że oto posiadł zamknięty pakiet wiedzy. On będzie zawsze gotowy uczyć się nowych rzeczy i będzie gotowy przestrzegać reguł logicznego rozumowania. Także i wśród takich ludzi się trochę u nas studiuje, ja tak myślę. Ja sam miałem bardzo różne koleżanki i kolegów na studiach, zarówno takich strasznie zakręconych matematycznie, jak i takich, którzy yy, lubili matematykę. I oni robią dziś bardzo różne rzeczy, pracują w bardzo różnych zawodach. Yy, Standardowa odpowiedź biura karier na pytania zadawane z zewnątrz, a jak wy pomagacie matematykom szukać pracy po studiach? Standardowa odpowiedź biura karier brzmi, nie wiemy, nie musimy im pomagać, bo jakoś nigdy nie przychodzą do nas zapłakani po wsparcie. Także tyle. To są dobre studia w dobrym towarzystwie.
Fajnie. Bardzo dziękuję za to. Ja tylko dodam to, o czym mówił pan dziekan, ten ranking zawodów. To jest taki ranking ze strony amerykańskiej, tak pan, pan dziekan powiedział. To jest CareerCast, to jest takie coś a la perspektywy, ranking perspektyw.
Mm. O właśnie, tak.
On jest robiony co roku i rzeczywiście jest wyliczany, nie wiem dokładnie jak, jak ten algorytm działa, ale na pewno w, w tym, w ostatecznej ocenie jest brane pod uwagę właśnie zarobki, ale też to, czy zawód jest stresujący, czy nie, czy ma się też wpływ na, na świat, albo przynajmniej takie, takie się ma poczucie, że, ma się, że, że praca ma sens. I jakieś tam są wagi ym, przyłożone do tych, do tych elementów i, i na tej podstawie jest wyliczany punkty dla, dla każdego zawodu. I ja sobie śledziłam przez ostatnie parę lat ten ranking i wychodziło tak, że właśnie albo matematyka jest gdzieś na, na zawsze jest w pierwszej dziesiątce, to jest w ogóle na bank. I y, patrząc na te zawody, pomyślałam sobie, że tak naprawdę ktoś po matematyce może wykonywać siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, czyli tam powiedzmy osiem czy, czy siedem zawodów z pierwszej dziesiątki, Bo może się szybko, tak jak pan mówi, w trzy cztery miesiące nauczyć, nie wiem, programować i zostać analitykiem danych, tak? Albo może się douczyć czegoś i pracować w firmie farmaceutycznej. Nie może tylko wykonywać, powiedzmy, nie może być terapeutą zajęciowym, powiedzmy, i prawnikiem. To były zawody, które tam się znajdowały w, w tej pierwszej dziesiątce, czego po studiach matematycznych od razu nie można, nie można robić.
Tak. Z tym programowaniem to jest tak, że w bardzo rozsądnym zakresie programowania wielorakiej maści można się nauczyć na studiach matematycznych także, absolutnie zgodnie z programem studiów w ramach tych ścieżek, które począwszy od drugiego, trzeciego roku studiów są do wyboru i w ramach możliwości swobodnego kształtowania sporej części własnego programu studiów. To nie jest tak, że trzeba się go uczyć po studiach. Można się go uczyć na studiach, na bardzo dobrym wydziale w Towarzystwie Informatyków.
Jeszcze lepiej. Super.
To ja jeszcze tylko dodam, że tam wśród tych zawodów z matematykiem konkurował również statystyk, o ile pamiętam. Statystyki też uczymy <laughs> w ramach kierunku matematyka.
Oczywiście.
Ja chciałem tylko jeszcze może dopowiedzieć, że oczywiście fajnie jest i należy myśleć o tym, co człowiek będzie robił po studiach, ale jak myślę o własnych studiach, ale też o tym, jak o nich mówią nasi studenci w tej chwili, to, to poza oczywiście jakąś drogą do przyszłości, to zarówno moje wspomnienia, jak i, i to, co, to, co studenci teraz mówią, pokazują, że to jest po prostu strasznie fajna przygoda. W dobrym towarzystwie całkiem. Nie mówię tutaj o moim towarzystwie, choć staram się <laughs> oczywiście pomagać studentom jak najbardziej, ale, ale nasi studenci są fajni i to jest, to, to, to jest, uważam, że to jest fajne miejsce ten nasz wydział. Jak człowiek musi zaplanować trzy albo i pięć lat, odpukać więcej, to swojego życia, to, to jest dość ważny aspekt, żeby, żeby nie uwięznąć w miejscu, w którym się nie chce być.
Bardzo dziękuję. Czyli taka krótka konkluzja tych panów wypowiedzi byłaby taka, że przede wszystkim proszę podchodzić do matury rozszerzonej z matematyki, przypadkiem się z niej nie wycofać, bo to jest niezbędne. A po drugie, no, że może proszę nie wybiegać dziesięć lat do przodu czy pięć lat do przodu, tylko pomyśleć, gdzie fajnie, owocnie i mądrze, w dobrym towarzystwie, tak jak panowie mówią, spędzę najbliższe trzy, pięć, a może i dziewięć lat, jak pójdę na doktorat na przykład. Gdzie, gdzie spędzę ten czas? I wtedy być może odpowiedź będzie MIM. Dobra, to jeszcze tak na koniec bym zapytała panów, jak, bo to jest też coś, co, co interesuje maturzystów, którzy mają już doświadczenia nauczania zdalnego, też się zastanawiają, jak to będzie.
którzy mają też jakieś obawy z tym związane. Jak, jak nam wyszło to, to, to nauczanie zdalne już po roku w zasadzie nauczania zdalnego, co, co możemy powiedzieć?
No więc myśmy w nauczanie zdalne weszli jak większość uczelni w Polsce w biegu tak naprawdę. Już trochę ponad rok temu po prostu z dnia na dzień przełączyliśmy się na nauczanie zdalne. Pierwsze tygodnie były dość trudne, szukaliśmy właściwych platform, ale po kilku miesiącach w wakacje przed bieżącym rokiem akademickim, w wakacje zeszłego roku, zebraliśmy doświadczenia z tego bojowego semestru. No i od października uczymy w sposób, zdalnie, w sposób systematyczny nasze kursy. Pro, używamy takiego systemu, który na uniwersytecie jest dość popularny do nauczania zdalnego, Moodle. Być może niektóre szkoły też z niego korzystają. Zajęcia odbywają się w normalnym rytmie planu. Tak, nawet mają sale przypisane, bo no, trudno, mam, mamy gotowe systemy do układania planów i trudno byłoby plan obrać z tych, z tych numerów sal. Ale w rzeczywistości odbywają się zdalnie tak, w, w takim rytmie i w taki sposób tak naprawdę, na ile to możemy w trybie zdalnym pokazać, jakby się odbywały na co dzień. W przyszłym roku, zgodnie z zapowiedzią rektorów sprzed kilku dni, będziemy starali się wracać do nauczania stacjonarnego, o ile tylko sytuacja epidemiologiczna się na to pozwoli. Zapewne niektóre elementy nauczania zdalnego z nami zostaną, niektóre wykłady pewnie będą zdalne, ale na tyle, na ile to tylko będzie możliwe, będziemy wracać do, do nauczania stacjonarnego. Dlatego myśmy wprawdzie mamy poczucie, że po pierwsze to nauczanie zdalne chyba nam nie najgorzej wyszło. Po drugie, nauczyliśmy się pewnych pożytecznych umiejętności, z których część warto będzie zachować, nawet jak świat wróci do stanu normalnego. Ale przy nauczaniu stacjonarnym oko w oko dzieją się rzeczy, które w stylu zdalnym jest nam bardzo trudno odtworzyć. I do, tak najważniejsze z nich to jest chyba nawet nie kontakt z prowadzącym zajęcia, tylko kontakt studentów między sobą.
To w matematyce, w informatyce w, na pewno w równym stopniu, choć ja tak jak profesor Strzelecki jestem matematykiem i y, informatykę oglądam okiem laika. Y, To, to są sporty zespołowe i bardzo jest ważne to, żeby mieć kontakt ze swoim środowiskiem, uczyć się od siebie nawzajem. To nie jest niemożliwe w stylu zdalnym, ale uczenie się w budynku, w którym się ludzie mieszają, spotykają na korytarzach, rozmawiają razem przy tablicy, bardzo taką współpracę stymuluje.
Fajnie, bardzo dziękujemy za te słowa.
Ja może dodam do tego tyle, że oczywiście jesteśmy subiektywni w ocenie samych siebie i to jest coś, o co trzeba by pytać studentów, no ale opinie o zajęciach prowadzonych zdalnie są w wielu przypadkach dobre, to znaczy studenci mówią, że to jest tak dobrze, jak w tych warunkach może być yy, zrobione. A po drugie, ja mam wrażenie, no też subiektywne oczywiście, że całe środowisko naprawdę usiłuje stanąć na wysokości zadania. To znaczy ludzie myślą, jak mogę to zrobić w tych warunkach najlepiej, czego mogę się nauczyć od innych. Być może ktoś ma jakiś pomysł, jak to robić lepiej, inaczej, et cetera. I jest szeroki przepływ tego typu informacji i ludzie naprawdę starają się to zrobić najlepiej, jak potrafią, bo to jest ich pasja. To jest, wielu z nas uważa, że, że uczenie matematyki czy informatyki to jest również powołanie.
To takie zapomniane słowo w dzisiejszych czasach. Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, myślę, że powoli będziemy zmierzać do, do końca. Jeśli Państwo by mieli jakieś pytania, można napisać na, na czacie tej platformy Gridali. Będą studenci różnych kierunków, którzy będą czekać na Państwa pytania i, i chętnie na wszystko odpowiedzą. Być może zrobimy jakieś spotkanie jeszcze zoomowe. I, i na ten moment życzę Państwu przede wszystkim powodzenia na maturze. Proszę zdawać oczywiście maturę rozszerzoną z matematyki. Proszę odszukać w sobie może, czy Państwo są, przepraszam za słowo, zajarani matematyką, czy, albo czy Państwo przynajmniej ją lubią i są też dobrzy ogólnie i ciekawi świata, bo jeśli tak jest, jeśli odpowiedzi są tak na te pytania, to myślę, że nie pożałują Państwo przekroczenia progów Wydziału Matematyki, Informatyki i Mechaniki w nadchodzącym roku akademickim. Tyle z naszej strony. Serdecznie dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję panom dziekanom. Dzięki.